osiem bitew rozegrałem w tym pojeździe, w tym trzy na odcinek, no i zero wygranych, no. No i powiedzcie mi, że Wargaming jest uczciwe, no. Tak właśnie wygląda, <laughs> no, świat World of Tanks Blitz. Ale dobra, wracając do rzeczy, no to witajcie wszyscy widzowie. I dzisiaj przejdziemy się brytyjskim czołgiem lekkim dziewiątego poziomu Vickers C R. W skrócie Vickers Cruiser. Jego ostateczną ocenę powiem na końcu odcinka, ale no, zanim przejdziemy jakby do jakby oceny jakby tego pojazdu i o statystykach, no to nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale oraz dzwoneczka, żebyście nie przegapili następnych filmów. Zostawcie łapkę, łapkę w górę, jeżeli wam się filmik spodobał, oraz łapkę w dół, jeżeli wam się filmik nie spodobał. Oraz napiszcie komentarz z oceną tego filmu albo na przykład z recenzją tego pojazdu, więc zaczynamy. Jeżeli przegram, to się nie zdziwię, bo osiem bitew już rozegrałem tym pojazdem i osiem razy przegrałem. No. No, po składzie widzę, że to będzie sto procent przegrana. Mimo tego, że to jest chyba pojazd jeden z lepszych do robienia jakby win rate'u. Nawet powiedziałbym, że chyba z pojazdów jakby drzewkowych to chyba on ma najwyższy win rate w całej grze. Ale mimo tego to na osiem bitew nic nie wygrałem. No to jest naprawdę już przesada. Ale dobra, powiedzmy o tym pojeździe. No i może na początku powiedzmy o dziale. No to jeżeli chodzi ogólnie o działo, no to powiem w skrócie, że jest dobre działo, ale to nie jest takie wyjątkowe jak na lighta, no. Jeżeli chodzi ogólnie o jego statystyki, no to uszkodzenia są ok. Bije po te trzysta jakby trzydzieści czy po ile tam on bije, nie pamiętam. <clears throat> Penetracja też jest ok, przebija dość dużo pojazdów, chociaż jeżeli trafi na twarz, no to mogą być problemy. Celność też uważam, że jest całkiem najgorsza, czasami zdarzają się pudła, ale no raczej większość pocisków trafia w cel. No i właśnie jest taki problem, że w tym dziale, że wszystko jest ok, nie ma takiego wyjątkowej cechy w tym pojeździe. No powiedzmy na przykład przykłady innych lightów na tym poziomie, na przykład Batchat dwadzieścia pięć T A P ma magazynek. Ma magazynek chyba na trzy czy cztery pociski, nie pamiętam. Ale ma właśnie tam pojazd magazynek. A przykładowo inne Light T dziewięćdziesiąt dwa ma za to bardzo duże uszkodzenia, chyba wynoszące pięćset sześćdziesiąt na zwykłym pocisku. Nie mówiąc już o H E ku, który może nawet za tysiąc walnąć. No tak jak widzicie, działo w tym pojeździe jest dobre, ale no jakby miało coś wyjątkowego, na przykład super penetrację na przykład taką, żeby przebijało wszystko, no to wtedy na pewno byłoby coś wyjątkowego. Albo na przykład bardzo wysoki D P M, chociaż no w tym pojeździe na pewno D P M jest dość wysoki, bo to magazynki zazwyczaj dużego D P M-u nie mają, tak samo pojazdy, które biją za dużo.
Ale no, trochę zagrałem, zagrałem się o tym dziale, więc może teraz powiedzmy o jakby pancerzu. No to jeżeli chodzi ogólnie o pancerz, no to sądzę, że w odróżnieniu od innych lightów, no to on odbija głównie wieżą, bo inne lighty, no to odbijają głównie kadłubem, na przykład Batchata mają bardzo pochyloną jakby kadłub, no i często odbijają tak samo. T dziewięćdziesiąt dwa też ma bardzo pochylony kadłub. A jeżeli chodzi o Vickersa C R, no to on ma jarzmo, no i, no i właśnie tym jarzmem głównie by, powinno się odbijać. Bo kadłub raczej nie odbija. Czasami może się zdarzyć, że ktoś źle przymierzy i wtedy kadłub podbije, jeżeli będzie bardzo skontowany. A jeżeli chodzi ogólnie o to, czy jeszcze może być jakiś problem, no to od tyłu albo nawet od boku, jeżeli pojazdy mają na przykład większą penetrację czy kaliber, no to mogą haki wchodzić w niego bez problemu. Z przodu raczej nie, bo może się nawet zdarzyć, że mogą wejść po na przykład kilkanaście damage'a. Ale raczej haki od przodu nie wchodzą za mocno. Od boku tyłu mogą wejść za fulla, ale od boku no to już nie wchodzą. Dobra, ja już skaczę i trzysta damage'a tylko to mi zdjęło. Myślałem, że to będzie o wiele więcej. Ale utonę. Tonę, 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 szybko wyjadę, wyjadę. Uff, zdążyłem wyjechać, nie utonąłem. Ale nie no, skoczyłem tak dla jaj sobie, żeby zobaczyć, jak to działa. No i w końcu udało nam się wygrać. W dziewięciu bitwach pierwsze zwycięstwo w końcu. No i w tej bitwie zadaliśmy dwa tysiące czterysta damage'a, niestety nie zrobiliśmy żadnego fraga. Dostaliśmy medal wsparcia oraz medal pancerne Sokole Oko. Drugi najwyższy wynik pod względem damage'a i no niestety taki słabszy wynik pod względem exp. Ale no jak widzicie, no to udało nam się całkiem najgorzej sobie poradzić. Może to być też dlatego, że udało nam się w końcu wygrać. Ale teraz przejdziemy do drugiej bitewki, bo jeszcze zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy. Dobra, wczytuję nas na mapę Fort Rozpacz. Bitewka niestety z dychami. dwa Grille piętnaście, F V dwieście piętnaście, B sto osiemdziesiąt trzy. Bardzo niebezpieczne te deki. Kranvagn z doładowaniem, O P uważam magazynek. M sześć Ok też może bardzo dużo zrobić. No i niestety nas wypa-, jakby no wyszło nam bardzo późno, to dlatego, że mnie wyrzuciło. To znaczy no kliknąłem bitwę, no i cały czas mi się ładowało i, i wtedy jedynie co mogę zrobić, to włączyć yy, grę i włączyć jeszcze raz. Ogólnie często tak mi się zdarza, że, że włączam bitwę, no i nie chce mi się włączyć, że podczas bitwy mi w ogóle laguje, że nie mogę w ogóle ruszyć pojazdu i muszę wtedy restartować grę. Ogólnie powiedzcie, że to jest jakby wina jakby mojego jakby uż- <laughs> no cały czas mówię jakby, no ale no <laughs> naprawdę nie wiem dlaczego. To powiedzcie, czy to jest wina mojego urządzenia, czy wina jakby tej wersji, czy wam też się zdarza to, że musicie cały czas jakby włączać się grę i włączać jeszcze raz, żeby wam normalnie działa. No bo ja mam tak y, chyba kilka razy dziennie.
Ale to też dlatego, że długo gram, że bardzo teraz ostatnio dużo gram, a to dlatego, że jest maraton na czołg premium, o którym nie mówiłem, E V. I nas przebił wieżę, nie wiem jak. Nie wiem, jak on nas przebił wieżę, ale no przebił nas wieżę za tysiąc pięćset. No to już nie ma tej do roboty nic. No to zanim zginiemy, no to powiedzmy o mobilności tej, no to jeżeli chodzi o mobilność, no to sądzę, że jak na czołg lekki, no to szału nie robi, ale jeżeli chodzi ogólnie o mobilność, no to uważam, że jest dobra. A dlaczego uważam, że mobilność jakby szału nie robi? Ponieważ no uważam, że T dziewięćdziesiąt dwa E jeden oraz no Batchat, uważam, że one jadą o wiele szybciej. Ten pojazd, no to jak na lighta, no to nie jedzie aż tak szybko jak y, inne lighty. On jedzie dobrze, ale nie tak dobrze jak y, inne lighty, więc mobilność uważam, że ok, ale no szału nie robi. No i właśnie nas zabił Kranvagn. No i widzieliście właśnie kontrast, że raz jest bitwa, że zrobicie naprawdę dobre wyniki, a w tej bitwie wam pokazałem, że można tak zagrać, że oddacie może jeden strzał w bitwie i to będzie koniec. Dobra, no to przejdźmy do raportu teraz. No i mi się wydaje, że to będzie kolejna przegrana. Więc yy, cięcie. No jak widzicie, teraz bitwa zakończyła się porażką. I, i zakończyliśmy ją z wynikiem trzysta pięćdziesiąt osiem damage oraz wywaleniem w ogóle z gry. Bo musiałem wyłączyć grę, żeby w ogóle wejść do bitwy. No widzicie, że to jest tragiczny wynik, ale jak widzicie, no to drużyna też się za bardzo nie popisała. Ale no i tak uważam, że bitwa była bardzo słaba. To wszystko dlatego, że mnie ten E V przebił, no. Niby ten pojazd ma twardą wieżę, ale mówię, że tylko na jarzmie, bo na lewo, na prawo i w ogóle jeżeli nie celujecie w jarzmo, to można to normalnie przebić, więc uważam, że pancerz w tym pojeździe, no, nie jest <laughs> najlepszy. I uważam, że te inne lighty, no to wiele więcej odbijają na swoim, na tym oczywiście samym poziomie niż ten pojazd, więc przejdźmy ogólnie teraz do podsumowania. Dobrze, no to takie podsumowanie tego pojazdu, więc jeżeli zagracie bardzo słabo, tak jak w poprzedniej bitewce, no to widzicie, czym się to kończy. Ale jeżeli ogarniecie już ten pojazd, jeżeli będziecie naprawdę albo bardzo profesjonalnymi graczami, albo ogarniecie już ten pojazd, będziecie umieli naprawdę dobrze nim zagrać, to naprawdę wyniki mogą być pokaźne, więc uważam, że jeżeli chodzi o pojazd, no to to jest pojazd dla graczy ogranych, którzy naprawdę umieją grać takimi pojazdami, albo dla graczy zaawansowanych, którzy naprawdę umieją grać już wszystkim, więc takie podsumowanie pojazdu. I ogólnie to wam podziękuję za uwagę i za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał.
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Jeżeli czekacie na więcej filmów, no to zostawcie subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek, żebyście nie przegapili następnych filmów. I nie zapomnijcie też napisać komentarza z oceną filmu albo z oceną tego pojazdu, więc do zobaczenia wszystkim, na razie.